Tydzień temu byliśmy na Pucharze Polskim w Sokółce. Jest to impreza rangi, można powiedzieć, krajowej. Taka sama jak Mistrzostwa Polskie, tylko po prostu jest inaczej punktowana i inną ma nazwę, ale to są zawodnicy z całej Polski, można powiedzieć takie drugie Mistrzostwa Polski, które mają jakby wyłonić najlepszych zawodników w każdej kategorii wagowej. Tam udała się nasza drużyna, nasz klub, Dzierżoniowski Klub Bokserski do Sokółki. Było parę walk ciekawych, parę walk fajnych, parę walk emocjonujących. Po równych walkach nasz kadrowicz, że tak powiem, przegrał z mistrzem aktualnym mistrzem Polski 3-2, gdzie to walka mogła się wahać w jedną drugą stronę. Taka najbardziej taka nasza bolesna walka. Atak właśnie Filip Gawron, który można powiedzieć startuje pierwszy raz w takiej imprezie poważnej. Można powiedzieć, który rok temu mógł już wystartować, ale mamy jakieś takie blokady, bo młodzicy mają limity wagowe, a mamy tego Filipa, który waży ponad 120 kg i nie zmieścił się w wadze. Nie wiem dlaczego nie jest wagi open, nie ma otwartej, jest do 75 kg, także było ciężko mu się zmieścić, bo waży ponad setkę. Ale w tym roku pojechał i zdobył, można powiedzieć, swój pierwszy medal brązowy, przegrywając tam później z wicemistrzem Polski w półfinale. I to jest zawodnik, który, można powiedzieć, pierwszy start poważny i od razu przywiózł medal. Tu jest nasz Dzierżoniowa zawodnik, który trenuje jakiś czas u nas. Może nie ma takiego wielkiego doświadczenia, ale ma wielkie serce i wielką masę, tak, bo waga super ciężka.
Stoczyłem pierwszą walkę, jedną walkę dokładnie, tą przegrałem. Przeciwnik był większy ode mnie, wyższy o głowę. Starałem się podchodzić, ale wyrównana walka była. To był mój pierwszy występ na takich prestiżowych zawodach. Cieszę się, że mogłem występować na takich zawodach i tak naprawdę to była moja pierwsza walka taka punktowana. Bardzo dużo się nauczyłem i wiem, co trzeba poprawić. Poprawić to na pewno kondycję i mniej się cofać. I też waga duży problem. W ostatnich miesiącach widzę coraz większe postępy, coraz większe postępy i widzę, że cały czas poprawiam kondycję między innymi. Boks to mnie tak naprawdę tata zachęcił, zaprowadził mnie na pierwsze treningi i tak jakoś to mnie przyciągnęło coraz bardziej, coraz bardziej, aż w końcu jestem tutaj na tym miejscu. Trenuję około 6 lat. Jedyne, co zdobyłem, to ten brązowy medal w tym roku. Liczę, że to nie mój pierwszy sukces i liczę, że moja kariera będzie coraz bardziej nabierała rozpędu jako młodzik i nie tylko. Ten sport mi daje wiele radości, Tutaj mogę się wyładować tak naprawdę i liczę na dalszy rozpęd kariery.
Drugą zawodniczką była Ewa Czeruka, która doszła do finału. W finale niestety musiała oddać walkowera, bo miała kontuzję, ale do finału brnęła bardzo dobrze, wygrała, do półfinału wygrywała wszystkie walki. No i niestety później mówię, w finale musiała oddać walkover. Zdobyła wicemistrzostwo Polski, Pucharu Polski.
To był pierwszy raz, że uczestniczyłam w Pucharze Polski. Owszem, się bardzo mocno stresowałam, ale byłam pewna, że sobie bardzo dobrze poradzę. Miałam stoczyć dwie walki, ale tak wyszło, że po pierwszej walce zachorowałam i niestety nie mogłam zawalczyć o złoto, więc zostałam wicemistrzynią Polski. Jestem kadetką, więc miałam walczyć po 2 minuty, 3 rundy, ale tak wyszło, że trafiłam do starszej kategorii, więc miałam nagle walczyć po 3 minuty. Dla mnie to był ogromny stres, dla mnie to było ciężkie, ale dobrze sobie poradziłam. Przeciwniczka była owszem bardzo dobra, więc mogę powiedzieć, że ta walka była dla mnie ciekawa i dobrym doświadczeniem. Wiem, że boks się uważa bardziej za męski sport i istnieją takie... Ludzie uważają, że dziewczyna jest słaba na ten sport, ale uważam, że jestem dosyć silna i kocham wygrywać, więc bardzo dobrze sobie radzę. Mam kolegów w klubie, więc mi to pomaga i mnie to bardzo mocno wspiera. Było bardzo dużo zawodniczek dziewczyn. Dla mnie to było ogromny podziw, ponieważ dowiedziałam się, że jest nas naprawdę dużo. To pokazuje, że dziewczyny mają moc. Zobaczyłam dużo tak naprawdę bardzo ładnych, ładnie technicznych, silnych walk. Jestem w ogromnym podziwie. Dla mnie to jest ogromne doświadczenie i takie zawody wywołują większą motywację do treningów. Wiem, że to jest tylko początek mojej kariery i dalej będzie tylko więcej. Trenuję 4 lata. Boks pomógł mi zrozumieć to, jaką moc mam w sobie, to, co potrafię. Pomaga mi rozwijać moje cechy charakteru. Dowiaduję się o tym, jaki mam w sobie potencjał i to, co potrafię. Chcę ten sport kontynuować, dalej się rozwijać i zdobywać nowe sukcesy. Liczę na to, że moi rodzice, moi przyjaciele, mój kochany chłopak będą trzymali za mnie kciuki i nie zawiodę ich i przyniosę kolejny razem złoto.
Nasz Antek, który można powiedzieć jest niezawodny, ostatnio nam punktuje bardzo dobrze, zdobył mistrza Polski pucharów, pokonując bodajże 3 albo 4 zawodników, już teraz mi wyleciało mi z głowy, ale całą, można powiedzieć, czołówkę krajową, no i zdobył złoty medal. Także wyjazd dosyć fajny, owocny w trofea. Cieszymy się, że Dzierżoniowski Klub Bokserski kończy ten rok, można powiedzieć, jeszcze nie zakończył, ale już prawie kończymy trzema medalami złotymi, srebrnymi i brązowymi z Pucharu Polski.
Stoczyłem 5 walk, no i byli przeciwnicy wymagający. Pierwszą walkę no, jednogłośnie wygrałem pewnie akurat, bo walczyłem z chłopakiem, z którym miałem okazję mierzyć się już czwarty raz chyba.
Dwa razy wygrałem jednogłośną decyzją sędziów, a raz jeszcze dostałem walkowera. Drugą walkę stoczyłem z mocnym zawodnikiem, z doświadczonym ze Śląska i też wygrałem pewnie na punkty. Trzecia walka była już bodajże o wejście do strefy medalowej. Ta walka akurat moim zdaniem była jedna z najłatwiejszych, bo przeciwnik był mało doświadczony, ale też postawił swoje warunki. Druga walka w strefie medalowej o wejście do finału była z zawodnikiem ze Skorpiona Szczecin, obcokrajowcem. Postawił mocne, twarde warunki. Wyższy jeszcze był, warunki miał lepsze, ale pokazałem swój boks. I ostatnia walka była, dajmy, że bratobójcza, bo z zawodnikiem z Dolnego Śląska. Postawił swoje warunki, ale byłem lepszy. Zawody były udane, bardzo udane w sumie. 5 walk stoczonych, 5 walk wygranych. Prawie żadna runda nie przegrana. No, zadowolony jestem. Uważam, że się rozwijam i dodaję to dobrą perspektywę w mojej karierze sportowej. Uczestniczę w kadrze Polski. Teraz właśnie będę miał w najbliższym czasie turniej międzynarodowy z kadrą w Gdyni i jeszcze przed nami w grudniu Mistrzostwa Europy. Uważam, że ten rok był udany. Mam sukcesy i w klubie, i w kadrze. I oby tak dalej, nie?
Jeżeli są starty, są zawody, to progres jest taki dynamiczny, że nawet się człowiekowi nie wyobraża. Wiadomo, nie ma startów, nie ma zawodów, to gdzieś ten nie idzie to tak to szybko, ale właśnie tak robimy, żeby każdy z nich miał możliwość sprawdzenia się, wyjścia do ringu, zaboksowania, przeżycia tego stresu, adrenaliny, a później nabrania umiejętności, bo każde doświadczenie, nawet po walce przegranej, nie bywa niekiedy lepsze niż po walce wygranej, także dzieciaki się uczą, progres robią i z tego się cieszymy bardzo.